Słuchajcie, macie czasem tak, że siedzicie sobie spokojnie, pijecie sobie kawkę, przeglądacie internety i nagle trafiacie na coś tak odklejonego, że musicie się z kimś tym podzielić? No więc ja miałam dzisiaj tak rano, tak więc muszę Wam to pokazać, bo sama z tym żyć nie będę. Odpaliłam sobie podcast Naczelni. Wiecie, to jest to miejsce, gdzie spotykają się giganci polskiego dziennikarstwa. Bartosz Węglarczyk z Onetu i Tomasz Sekielski, były już chyba naczelny Newsweeka, żeby wytłumaczyć nam, maluczkim, jak działa świat. Zazwyczaj jest tam dużo kiwania głowami i mądrych min, ale tym razem panowie weszli na orbitę okołoziemską. Posłuchajcie tego fragmentu, bo to jest złoto.
Natomiast pani Marcelinie Zawiszy z partii Razem, która mówi, że Izrael powinien być bojkotowany tak samo jak Rosja, to chciałbym powiedzieć, że pani Marcelino, warto by było się czegoś dowiedzieć, zanim się otworzy usta i się wypowiada opinię. Pan, to zdanie drugie, w którym pani porównuje Izrael do Rosji, wskazuje na to, że pani nie ma pojęcia. Proszę sprawdzić w kalendarzu datę siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Może mieć to coś wspólnego z tym, co się potem w strefie Gazy wydarzyło. Chyba że pani uważa, i oczywiście to jest druga możliwość, że Rosja słusznie zaatakowała Ukrainę, bo Ukraina jej coś wcześniej złego zrobiła i to po prostu była reakcja Rosji na złe zachowanie Ukraińców. Także jest pani albo ignorantką, albo pani uważa, że Rosja miała powód, żeby zaatakować Ukrainę. Proszę sobie wybrać jeden, jeden, jedną z tych postaw i po prostu powiedzieć publicznie, co pani uważa. Czy pani nie wie, czy pani lubi Putina? To ma pani takie dwie możliwości. Bardzo mi się nie podoba to, że lewica europejska stała się antyizraelska, a często również antysemicka. To nie jest tożsame, ale czasami jest jednak. I też bym może proponował, żeby politycy nie zajmowali się konkursami muzycznymi. To tak tylko rzucam, że może państwo, biorąc publiczne pieniądze, a bierzecie te pieniądze od wszystkich, również od tych, którzy się nie interesują Eurowizją, może nie jest to temat dla was. Tak podrzucam tylko, że jest parę ważniejszych rzeczy.
Słuchaj, a ja mam
Słyszeliście to? Ludobójstwo to przesada. Wszystko zaczęło się siódmego października. Wiecie co? Ja rozumiem, że można kogoś lubić albo nie lubić. Można mieć swoje sympatie polityczne, ale twierdzenie, że historia Bliskiego Wschodu zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to jest poziom analizy, którego spodziewałabym się po pijanym wujku na weselu o trzeciej nad ranem, a nie po redaktorze, po takich ważnych osobistościach. Przynajmniej tak się czują ci goście, prawda? No serio, chłopaki, wy tak na trzeźwo? Dzisiaj zajmiemy się czymś, co nazywam syndromem wybiórczej ślepoty. Zobaczymy, jak ludzie, którzy na co dzień pouczają nas o konstytucji, prawdzie i moralności, nagle dostają ataku amnezji, kiedy temat schodzi na Izrael. I powiem Wam szczerze, że to będzie taka, no, bolesna operacja, bo będziemy musieli przebić się przez taką warstwę hipokryzji, że przydałby się taki młot pneumatyczny. Ale spokojnie, mam za sobą fakty, a fakty, jak mawiał klasyk, są najbardziej upartymi rzeczami pod słońcem.
To chciałbym powiedzieć, że pani Marcelino, Warto by było się czegoś dowiedzieć, zanim się otworzy usta i się wypowiada opinię.
Zanim rozłożymy te bzdury na czynniki pierwsze, musimy sobie ustalić jedną rzecz. O co my w ogóle robimy dym? Przecież to tylko podcast. Dwóch gości sobie gada, prawda? No właśnie nie do końca. Problem polega na tym, że Bartosz Węglarczyk i Tomasz Sekielski to nie są jacyś tam randomowi youtuberzy, to są ludzie, którzy meblują nam głowy. To oni decydują, co zobaczycie rano w... na jedynce Onetu. To oni ustalają, kto jest bohaterem, a kto zbrodniarzem. Kogo mamy żałować i wysyłać serduszka, a kogo możemy olać ciepłym moczem. I tu pojawia się zgrzyt. Pamiętacie, jak ci sami panowie grzmieli o rosyjskich barbarzyńcach na Ukrainie? Pamiętacie te teksty o orkach, o zbrodniach wojennych, o mordowaniu cywilów? Wtedy wszystko było czarno-białe. Był agresor, była ofiara. A teraz przenieśmy się do Gazy. Mamy tam sytuację, gdzie liczba ofiar cywilnych idzie w dziesiątki tysięcy, miasta wyglądają jak Warszawa w czterdziestym czwartym, a nasi naczelni nagle zamieniają się w dyplomatów. To skomplikowane, to reakcja, Hamas zaczął, nagle znikają wielkie słowa o hum- humanitaryzmie, a pojawia się narracja rodem z biura prasowego izraelskiej armii. Dlaczego o tym mówię? Bo mam alergię na podwójne standardy. Nie kupuję tego. Jeśli zabijanie dzieci jest złe w Kijowie, to jest tak samo złe w Gazie. Kropka. Nie ma lepszych i gorszych dzieci. A wmawianie nam, że jest inaczej, to robienie z nas idiotów. I o tym właśnie jest ten odcinek. O tym, jak elity odkleiły się od bazy i lewitują gdzieś w oparach własnej nieomylności, kompletnie ignorując to, co cały świat widzi. No to jedziemy z tym koksem. Pierwszy mit. Wszystko zaczęło się siódmego października. To jest moje ulubione. To tak jakby powiedzieć, że druga wojna e, światowa wybuchła, bo Niemcy nagle bez powodu wstali lewą nogą pierwszego września. Panie Bartoszu, panie Tomaszu, ja wiem, że w redakcji macie dużo pracy, ale może czasem warto otworzyć Wikipedię albo chociaż raporty z O N Z. siódmego października to była straszna zbrodnia Hamasu. Nikt normalny tego nie neguje, ale Gaza nie była wcześniej Szwajcarią. Cofnijmy się, jest rok dwa tysiące siódmy, Izrael zakłada blokadę strefy Gazy, dwa miliony ludzi zostają zamknięte na skrawku ziemi, mniejszym niż Trójmiasto, odcięcie od świata, bez prądu, bez czystej wody, z bezrobociem na poziomie pięćdziesiąt procent. Ludzie, to trwało przez szesnaście lat przed atakiem Hamasu. szesnaście lat życia w klatce. Albo weźmie, weźmy rok dwa tysiące osiemnasty. Wielki Marsz Powrotu. Pamiętacie to? Palestyńczycy podchodzą pod płot graniczny. Tak, rzucają kamieniami, palą opony. A co robi najbardziej moralna armia świata? Urządza sobie Strzelnice. Raporty Human Rights Watch są dostępne w sieci. Można sprawdzić. Snajperzy strze- strzelali ludziom w kolana, żeby ich trwale okaleczyć. Zabili ponad dwieście osób, w tym czterdzieści sześć dzieci. Dzieciaków, gdzie wtedy były wasze podcasty o ludobójstwie, gdzie było oburzenie? Cisza. Więc błagam, nie wciskajcie nam kitu, że historia zaczęła się wczoraj.
Warto by było się czegoś dowiedzieć, zanim się otworzy usta i się wypowiada opinię.
To jest konflikt, w którym jedna strona ma drony i myśliwce F trzydzieści pięć, a druga ma kamienie i rury kanalizacyjne przerobione na rakiety. Udawanie, że tego nie widzicie, to nie jest dziennikarstwo, to jest... W sumie właśnie, co to jest? Teraz będzie trochę mniej śmiesznie, bo przechodzimy do liczb, a liczby w przeciwieństwie do Was, chłopaki, nie mają poglądów politycznych. Bartosz mówi, ludobójstwo to przesada. Okej. Spójrzmy na dane z grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. W Gazie zginęło ponad czterdzieści pięć tysięcy ludzi. czterdzieści pięć tysięcy. Wiecie, ile to jest? To jest tak, jakby z mapy Polski zniknął cały Sopot. Cały. Wszyscy mieszkańcy. Puf, nie ma. A ta liczba oczywiście ciągle się zwiększa, więc zapewne już niedługo będzie ich dużo więcej. Ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że wśród ofiar jest siedemnaście tysięcy dzieci. siedemnaście tysięcy. To nie są bojownicy Hamasu z karabinami. To są maluchy, które jeszcze nie nauczyły się wiązać butów. To są noworodki w inkubatorach. To są dzieciaki, które chciały pograć w piłkę. siedemnaście tysięcy dzieci to jest jakieś sześćset pełnych klas szkolnych. Wyobraźcie sobie sześćset pustych klas. dziewięćdziesiąt procent szkół w Gazie zostało zrównanych z ziemią. Ponad osiemdziesiąt procent pól uprawnych spalono. To nie jest walka z terroryzmem. To jest oranie ziemi tak, żeby już nic tam nigdy nie wyrosło. Amnesty International wydało raport Anatomia ludobójstwa. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości mówi wprost: halo, to wygląda na ludobójstwo, przestańcie. A w Warszawie siedzi dwóch gości w klimatyzowanym studiu i mówi: e tam przestańcie, to tylko reakcja.
Warto by było się czegoś dowiedzieć, zanim się otworzy usta.
No ręce opadają, naprawdę. Jeśli to nie jest upadek moralny, to ja nie wiem, co nim jest. I na deser zostawiłam sobie moją ulubioną część, Eurowizję. Tak, wiem, piosenki, brokat i tak dalej, ale to jest idealny papierek lakmusowy. Pamiętacie dwa tysiące dwudziesty drugi? Rosja wjeżdża na Ukrainę. Co robi świat? Co robią media? Bum, Rosja wylatuje zewsząd. Z Eurowizji, z piłki nożnej, z siatkówki. Nawet rosyjskie koty miały bana na wystawach, serio. I bardzo dobrze, agresor musi ponieść konsekwencje. Pełna zgoda. A teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Izrael robi w Gazie przemeblowanie takie, jakiego świat dawno nie widział. I co? I nic. Izrael jedzie na Eurowizję. A jak ktoś protestuje, jak Holandia czy Irlandia, to nasi naczelni dostają piany w ustach, że to antysemityzm, że to głupie, że nie można mieszać polityki do muzyki. Czekajcie, czy ja dobrze słyszę? Jak Rosja, to polityka. Polityka wtedy okej. Jak Izrael, to muzyka łagodzi obyczaje. To jest właśnie ten fikołek intelektualny, przy którym można sobie kark skręcić. Jeśli macie zasady, to one muszą działać Zawsze. Jeśli wyrzucamy bandytów z salonu, to wszystkich, a nie tylko tych, których nie lubimy. Bo jeśli zasady działają tylko wtedy, kiedy nam pasuje, to nie są to zasady. To są, za przeproszeniem, widzimisię. No dobra, pośmialiśmy się prawie, trochę po-, ponarzekaliśmy, ale co z tego wynika dla nas, zwykłych Kowalskich? Ano wynika z tego jedna bardzo smutna rzecz. Przez takie gadanie tracimy totalnie zaufanie do czegokolwiek. Bo zobaczcie, jeśli ci sami dziennikarze, którzy wczoraj płakali nad losem ukraińskich dzieci, dzisiaj wzruszają ramionami nad losem palestyńskich dzieci, to co my mamy myśleć? Że to wszystko ściema? Że te ich wartości europejskie, prawa człowieka, demokracja to tylko takie puste hasła, którymi wycierają sobie gębę, kiedy jest to wygodne politycznie. To jest paliwo dla cynizmu. Młodzi, młodzi ludzie patrzą na to i myślą, skoro oni kłamią w tej sprawie, to pewnie kłamią we wszystkim i wiecie co, trudno im się dziwić. Skutek jest taki, że przestajemy wierzyć mediom, przestajemy wierzyć autorytetom, zostajemy sami w bańkach informacyjnych, wkurzeni i zdezorientowani. A panowie redaktorzy, oni dalej będą siedzieć w swoich fotelach, przekonani o swojej misji dziejowej, nie widząc, że właśnie piłują gałąź, na której siedzą. Podsumowując ten nasz dzisiejszy seans terapeutyczny i powiem Wam, że coraz bardziej boli, kiedy widzi się, jak bardzo chłopaki odlecieli w kosmos w obronie jedynej słusznej narracji, broniąc Izraela za wszelką cenę, nawet wbrew oczywistym faktom i liczbom i, i raportom z O N Z, nie pomagają nikomu, ani Izraelowi, ani Polsce, ani dziennikarstwu, robiąc z siebie po prostu, no cóż, powiedzmy to delikatnie, rzeczników sprawy, której obronić się nie da. Nie dajcie sobie wmówić, że czarne jest białe, a bombardowanie szpitali to samoobrona. Miejcie swoje oczy, miejcie swój rozum i mam do Was pytanie, tak już na koniec, jestem mega ciekawa Waszego zdania, czy uważacie, że Izrael powinien wylecieć z imprez międzynarodowych tak jak Rosja, czy jednak nasi naczelni mają rację i to zupełnie inna sytuacja? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że no, prawda jest ważniejsza od polityki. Ja się z Wami żegnam, idę po Melisę, buziam, pa!